Jesteście, szanowni państwo, jak uzurpatorzy. Próbujecie skraść wynik wyborów. Nie dajecie pracować prawdziwemu rządowi. A pan minister teraz próbuje nas obwinić za to, że nie wykonaliście swojej pracy na czas. Dlaczego, panie ministrze, te wakacje kredytowe nie zostały przyjęte przez Sejm poprzedniej kadencji? Dlaczego? Nie no, wygasają z końcem tego roku. Pani poseł, dobrze byłoby jednak zapoznać się z tym, co pani przyjęła w poprzedniej kadencji. Dlaczego dzisiaj przychodzicie z VAT-em na żywność 0%, podczas kiedy do budżetu państwa wpisaliście podwyżkę podatku na żywność? Szanowni państwo, to się nazywa rozdwojenie jaźni i to naprawdę trzeba leczyć. Więc trochę odpowiedzialności, przestańcie uzurpować sobie prawo do władzy, bo obywatele wam tego nie powierzyli i dajcie.